Mamy obliczyć stosunek masowy pierwiastków chemicznych w kwasie aminoetanowym. Zawsze polecam narysować sobie wzór strukturalny tego aminokwasu. To kwas aminoetanowy powstaje od kwasu etanowego, który miał wzór CH3COOH. Więc narysujmy sobie najpierw ten kwas. Czyli jest C, H, H, H i tutaj mamy C i grupa hydroksylowa. I teraz w miejsce tego wodoru on nam się odrywa i tutaj się dołącza grupa aminowa, czyli N, H i H. I mamy wzór kwasu aminoetanowego. Sumujmy sobie go do wzoru sumarycznego. Czyli mamy dwa węgle, czyli C2, teraz wodory. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli H5. Następnie azoty mamy 1, czyli N i O mamy dwa tleny. Teraz mamy zrobić stosunek masowy, więc na początku napiszmy sobie masy cząsteczkowe tych pierwiastków. Przyda się tutaj nam układ okresowy, czyli mamy dwa węgle razy masa cząsteczkowa węgla, czyli to jest 2 razy 12 unitów, a to jest 24 unity. Następnie napiszmy sobie masę cząsteczkową wodoru, a że mamy 5, to będzie 5 razy masa cząsteczkowa wodoru, czyli 5 razy 1 unit to jest 5 unitów. Następnie masę cząsteczkową azotu mamy 1, czyli 1 razy masa cząsteczkowa azotu, to jest 1 razy 14 unitów, a to jest 14 unitów. I na końcu mamy dwa tleny, czyli 2 razy masa cząsteczkowa tlenu, to jest 2 razy 16 unitów, a to są 32 unity. Teraz mamy zrobić stosunek masowy pierwiastków chemicznych, więc robimy. Czyli masa węgla do masy wodoru do masy azotu do masy tlenu, to jest węgla mamy 24 unity do 5 unitów do 14 unitów do 32 unitów. Unity nam się skracają, czyli stosunek to jest 24 do 5 do 14 do 32. Nie damy rady już tego bardziej skrócić. I to jest nasza odpowiedź.